I hej, cześć, witajcie, z tej strony DaweQ i witam was na moim kanale. Dziś nauczymy mojego brata Matiasa Ninja grać w Fortnite na klawiaturze i myszce. Przywitaj się.
Hej.
No więc tak, oczywiście wybierz sobie combo i widzimy się, jak już Matias sobie wybierze combo. Dobra, więc Matias sobie wybrał takie combo z takimi kilofami, a my oczywiście przechodzimy do sklepu z przedmiotami. I oczywiście wpisujcie mój nowy kodzik DaweQ, a ja nie przedłużam i zapraszam Was do oglądania. Więc my już jesteśmy na kreatywie, oczywiście kod DaweQ wpisany. No,
Jak ta rozpoczyna?
wiesz, jak się buduje, czy nie?
Chyba nie. Nie.
No to... Dobra, spróbuj zrobić ten, 90.
Dobra.
Zrobię jakiegoś edita. No. Tak. I jeszcze podłoga i schody. Podłoga i schody. I spróbuj jakiegoś edita, że idziesz i desek edytujesz na przykład. No, widzę, że spocony. Dobra. I my jeszcze sobie trochę przećwiczymy budowanie i zaraz przejdziemy do solo.
Au. Tym wydaje...
Co ty robisz?
Zapomniałem.
Dobra, więc lecisz chyba na ścianę hajsu, co nie?
No.
I jaki plan na tą grę? Bo tamte gry nie wychodziły ci za dobrze.
Trochę kampić, trochę podjeżdżać.
Co bardziej? Tak jak zawsze?
Nie widzę podjeżdżać. No.
Że podjeżdżać bardziej trochę?
Dobra, Mati się na razie lutuje, a ja mam wam coś do powiedzenia. Zrobimy tak, że jak będzie chociaż 50 łapeczek w górę pod tym filmem, to nagrywam taki sam odcinek tylko z tatą, że uczę tatę grać na nie na klawiaturze i myszce, tylko uczę tatę grać w Fortnite, więc to może być dosyć ciekawe, tylko musicie, wiecie, wbić te 50 łapeczek. Co bierzesz? Niebieskie, tą? Nieważne. Chciałam się zapytać, czy szarą rękę, czy niebieskiego, czy niebieskiego, no zielonego, jestem daltonistą chyba, czy zielonego kałacha. Ale zebrałeś szarą rękę. Dobra, widzimy się, jak już będzie się coś działo, bo Matias chyba nie ma żadnych chłopów.
Dobra.
O, chłop. Podjeżdżasz go?
No.
UFO go zabiera. Ej, to ja też. Aż aimbot. O, i wyrzuciło cię. A gdzie ten chłop?
Nie wiem.
Tego chłopa jeszcze pewnie dalej od ciebie wyrzuciło. Więc, o nie, chłopku. Rzuć, o właśnie. Ale się trafi tego. Trafisz? Nie. Celuj. Chyba jednak nie podjeżdżasz. O, kamp tu na niego. Co tam się dzieje w ogóle XD? To nie wiem, ty idziesz na niego, czy uciekasz, czy co?
Idę na niego.
Idziesz?
No.
A tu nie ma chłopa? Tu jest bot chyba, Matias. Tak słyszę po dźwięku. Widział cię, czy nie?
Chyba nie.
O, poleciał tam. I czekasz tu teraz na niego?
No.
Tam coś też jest. Chyba. Nie, ty podjeżdżasz, czy co robisz? Masz 0 fragów?
Szukam i podjeżdżam.
No, masz tutaj. <laughs> Mało cię UFO, ale skam. Zostaw mnie tu. Zostaw Matiego tu. Jakby chłop mnie tak trafił. Chłopa tu masz chyba. Ostrzelają się. Widzę po tych kropkach. O. <laughs> Matias co robi? Czaisz się na niego? On tu przyjdzie, to dajesz mu headshota. Jednak nie kampi się. Podjazd.
No.
Full WK. Full WK, a nawet go. A tam jest. Przybliż. Co za... Aha, bot. No ok, nie wnikam. Po co? To jest ta Ruby, strzelasz nią czy nie?
Strzelam.
Tylko czekasz, jak się zatrzyma pewnie. Ale ty masz iBota!
Ojej.
On jak se gra na co dzień na padzie, więc aimbot mu działa, nawet jak gra na klawie.
No.
Dobra. Widzimy się chyba, jak już będzie się coś działo. Widzimy się chyba, jak już będzie się coś działo, albo Matisz. A podjeżdżasz go, czy nie tak w ogóle?
Podjeżdżam.
Podjeżdżasz? To zobacz co... O, robisz wszystko, co ja chcę powiedzieć. O, ślad pomyśl. Z tego użyj i podjeżdżaj. Nie masz ammo do pompy. To znaczy do pompy, do emki.
Żeby się UFO znowu nie zabrało.
Może nie zabrę.
O, tam jest ta Ruby. Ale skupienie nic nie mówi. Nie porwało się UFO. A chociaż do strefy cię porwało, co jest? Tyle!
To kiedy one porywa?
Nice. I jeszcze. Co masz zamiar zrobić się? O, tego też porwało. Tą Ruby chyba.
Do nas?
Ale aim.
Ej, do nas będzie nas.
Ależ aimboty. Po co ty wystrzeliłeś wszystkie te strzały?
Nie.
Nie wiesz. O, tam jest ta Ruby chyba. Podjeżdżasz?
Podjadę tam, oczywiście.
Oczywiście.
No.
A on cię będzie bił, jak masz założone. Nie, on cię nie bije teraz chyba. Ale aimbota ty masz!
Chłopie.
Chłopie! Ty masz lepszego aima ode mnie.
No, wiem.
O. Nie no, może nie przesadzajmy. Ale masz aimbota. O, po co masz? Wal go! Nie wiem, ale ty masz farta!
A, nie
No swój aimbot, no. Ej, bo będzie tak jak przedtem, że tysiące ci... Co masz zamiar zrobić?
Ja?
A w sumie nie taki aimbot, Mati, bo stał w miejscu ten chłop, ale... <laughs>
A je, a.
Tam też masz.
Nie udało się. Matias może iść bardziej do strefy, a nie bij go.
No.
Uciekasz statkiem? Uciekaj statkiem!
Nie.
Go wypchnij najlepiej tam. Ty umiesz tym kierować? No, do góry! Spacją! Brawo! Nie strzelaj może. No do strefy bardziej idzie. Strzelasz.
Teraz
Strzelasz. No, czekasz na moment, w którym
mam mojego iPhone'a.
masz twojego aimbota.
Łączyłem jak on.
Nie mówię, że ty aibocie, bo gorzej. <laughs> Co za chłop. Matias może lepiej znieść się na dół.
A ty?
No F. Brawo. Wysiądź. Może. Będzie lepiej. Czekasz na jego na strefie? Przy strefie?
No.
Jak będzie szedł? Och, to jest twój plan. O nie, on cię przecież zabije, on jest dobry. Mati, nie walcz z nim, uciekaj jakoś, on cię zabije przecież.
A jak mam uciekać? Powiedz mi to.
Na pewno nie tędy. Bo cię zesprejuje. Ale skupienie. Trochę ćwiczyliśmy na kreatywnym, więc nauczyłem go trochę edytować. Nie ma szans z nim, Matias. On jest dobry.
Co mam robić? Podmienił mi jeszcze.
Uciekaj! Uciekaj! Znajdź ciężarówkę tą, co on...
Albo uciekaj. No, dobry pomysł. Matias to triki jakieś robi. Matias, matca nie masz!
Ej no.
Przecież ty masz deda już.
Ja mi też.
Ej, tu uciekłeś od niego. Nie buduje, jedzie se na luzie se jedzie, nie patrzy na nic.
Ja myślę, to on i dalej.
Nie lepiej zbudować schodki?
No, lepiej.
Lepiej?
No.
Nie pomyślałeś o tym?
No.
Głośniej nie mów.
No.
Dobra, widzimy się, jak już będzie się coś działo. Mati, chłop w ciebie strzela. Kampisz? Chyba musisz trochę pokampić. Ulecz się apteką. I przekamp przez chwilę. Sprawdź, czy on nie idzie przypadkiem do ciebie. Dobra.
Nie.
Nie idzie chyba, ale i tak przekam. Przekam se. Dobra, widzimy się, jak już będzie się coś działo, coś więcej trochę. Bo to jest możliwe. Ale tam się gdzieś strzelają. Matias! Strefa! Chłop tu przecież masz. Nie, przecież jest tu chłop, co ty mówisz? Zabijasz go?
No.
Na luzie?
Ej, to sam
Aimbot. Uda ci się? Co?
Ojej, aj, bo mówiłem.
No nie aimbot, bo go trafiłeś raz, ale nie spodziewałem się tego po tobie, że go trafisz, no ale uczy się od najlepszych w końcu. Żebyś Matias teraz nie spadł. I nie stracił tego.
To były jaja.
Nie, by było źle.
Nie.
Coś się polepszyło.
No, nie. No.
Udało ci się.
Jakim cudem?
Jak ty go zabijesz, to przecież nie skręci, że tak się da. Żebyś tylko teraz... Ale budowla.
No to uciekać, bo prawie nie mam masku.
Masz jeszcze 200.